Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Cześć, dzień dobry, tu Stefan Olga 9 Paweł Mariusz. Dzisiaj mamy 10 września 2023, godzina 13. Tu z kolegą Sebastianem SQ9 Natalia Franek Cezary wybieramy się na szczyt Kostrza z oznaczenia sp/bz-070. Samochód zostawiliśmy na takiej drodze asfaltowej. Tam ładnie w cieniu stoi, przyklejony do pobocza, bo tutaj wiadomo, że jest problem z parkowaniem przy posesjach w Beskidach, czy to jakichkolwiek, czy to żywieckich, śląskich i tak dalej. Każdy dba sobie tam o swoją posesję i nie pozwala na to, no, cześć Sebastian. Nie pozwalają wszystkim tutaj ceprom na to, żeby zostawiać samochody, więc w takim bezpiecznym miejscu zostawiliśmy. Takich miejsc jest dużo, bo tu jeszcze jest taki zjazd gdzieś tam do jakiejś posesji, ale tam nikt chyba go nie używa. A dzisiaj jest niedziela, to nikt tam chyba nie będzie gospodarzyć i nie będzie jeździć z ciągnikami czy tam jakimiś furmankami. To tyle, idziemy do góry. Tak, weszliśmy do lasu. I szukamy szlaku. O, gdzieś nam się to rozjechały mapy. I co jeszcze? Nikt tu nie chodził tymi tutaj szlakami. I mamy problem. Ale co chciałem powiedzieć. Trasa, aplikacja wytyczyła na 33 minuty. Ileś tam bardzo łagodnym podejściem. O, tu jest niby szlak. Tu jest niby szlak, który idzie za domem, a za domem jest pies. Ja już tam dalej nie idę, bo dzisiaj dwa nas chciał zjeść. No już ostrzega nas, żebyśmy tam nie szli. No cóż, szukamy innej drogi, bo przez gospodarstwo to nie będziemy szli. Hej. Idziemy zielonym szlakiem. Natrafiliśmy na ten zielony szlak, ale natrafiliśmy też na bardzo strome podejście. No i tak sobie powoli idziemy. Noga na nogę. Mnie to już plecak gniecie. Ponad 6 kilo chyba bodajże w plecaku, więc jest co dźwigać. No ale idziemy. Już tam widzimy u góry prześwity między drzewami. To znaczy, że już jesteśmy chyba blisko. Ale to się okaże zaraz.
Sugar 57 India Lima Foxtrot, good afternoon 59. Thank you, bye bye. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Summit to summit, summit to summit, summit to summit.
Summit to summit again.
Summit to summit, my friend, yes. Thank you very much.
Here is Yankee Oscar 5, Italy America stroke portable, Yankee Ontario 5, India Alpha stroke portable. Hello, my friend, you are 5 by 9, 59, and my summit is Yankee Oscar stroke Mike Charlie 004. Yankee Oscar stroke Mike Charlie 004, and we are two operators, QSL, my friend.
Yes, thank you. My reference Sugar Papa Bravo Zulu 070. Thank you. Thank you and QRZ.
Oscar Echo 6 Golf November Delta.
Portable again.
Oscar Kilo slash Delta Lima 2 Delta X-ray Alpha Portable.
Yes, Delta Lima 2 Delta X-ray Alpha stroke portable. Good afternoon, 59.
Yeah, Roger, Oscar Kilo slash Delta Lima 2 Delta X-ray Alpha Portable 57 57.
Yes, thank you, 57. Please repeat your reference summit, okay?
My summit reference Oscar Lima slash Uniform Santiago 695. Oscar Lima slash Uniform Sierra 695.
Yes, Roger, Roger, Roger. Thank you, 73. Good luck. Good Sunday. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Oscar Echo 6 Golf November Delta.
Oscar Echo 6 Golf November Delta. Good afternoon, 59.
Hello Mario, 59, good luck.
Thank you, good luck. QRZ.
Sierra Papa 6 Charlie Alpha Lima.
Stefan Paweł 6 Cezary Adam Lucyna, dzień dobry, 59.
Dziękuję za 5-9, dla Ciebie również 5-9, pozdrawiam 7-3.
Dziękuję, pozdrawiam, 73. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Echo Quebec 9 Wanda Dorota Roman. X-ray.
Stefan Quebec 9 Wanda Dorota Roman, cześć Mariusz, ponownie 59.
Witaj ponownie Mariuszu, również w imienniku 5959.
Dziękuję, 73. QRZ.
Sugar 5 6 Italy Honolulu X-ray.
Sugar 5 6 India Hotel X-Ray. Good afternoon, 59.
Roger, good afternoon, also 59. Thank you, 23.
Thank you, 73. Sugar Oscar 9 Papa Sec Portable CQ SOTA.
Stefan Olga 6 Barbara.
Barbara na końcu.
Stefan Olga 6 Barbara.
Stefan Olga 6 Barbara, dzień dobry, 59. Mariusz i Kostrza SPBZ 070.
Dzięki. Ja Ciebie słyszę tak na 5, 5. Pozdrawiam z Wrocławia, Borys z tej strony, 73.
O, dziękuję, Borys 73. QRZ?
SP9 Dorota Paweł Maria.
Stefan Paweł 9, Dorota Paweł Maria, dzień dobry. 59 Mariusz Kostrza.
Cześć Mariusz, witaj, dzień dobry. Piątka, siódemka, Darek i Nowy Sącz. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, Darku, 73. QRZ?
Takie podsumowanie dzisiejszych łączności na szczycie Kostrza. Udało mi się zrobić 20 łączności na 40 metrach, 6 łączności na 20 metrach i 6 łączności na 2 metrach. Udało mi się też zrobić 5 szczytów. Jeden z Rumunii, jeden z Czech, jeden z Anglii, jeden z i dwa szczyty, dwa różne szczyty ze Słowacji. Tyle. Zbieramy swoje graty. To znaczy ja zbieram swoje graty. Antenę mieliśmy tutaj dzisiaj tak prowizorycznie ustawioną na takim patyku, bo no nie było gdzie zawiesić anteny, a antena idzie aż tam tak do góry. Można powiedzieć nie za wysoko, ale dzisiaj skutecznie. Dzisiaj skutecznie. Widoczki tutaj takie bardzo nas... Widoczki tutaj są też bardzo fajne. No i cóż, trochę ludzi dzisiaj jest. Jakieś psy biegają, trzeba uważać. Dzieci, <laughs> harmider. No ale to wypoczynek dzisiaj. Bardzo ładna pogoda. To tymczasem my się pakujemy. Chciałbym się pożegnać, podziękować łowcom, podziękować aktywatorom za dzisiejsze łączności. No i do następnych spotkań. Tu Stefan, Olga 9, Paweł, Mariusz. Cześć, do widzenia. 73. Hej.